Serdecznie zapraszam do odcinka sto pięćdziesiątego playlisty Mroczna Historia pod tytułem Kabaliści Reaktywacja, część szósta. W poprzednim odcinku opowiedziałem o sekcie Jakuba Franka w Polsce w osiemnastym wieku. W tym odcinku opowiem o dyspucie lwowskiej i procesie w polskim miasteczku Wojsławice. Parę słów uzupełnienia o dyspucie pomiędzy Sabatyjczykami podolskimi, czyli frankistami, a rabinami, która odbyła się w katedrze lwowskiej siedemnastego lipca tysiąc siedemset pięćdziesiątego dziewiątego i trwała trzy dni. Jeszcze przed samą dysputą w tysiąc siedemset pięćdziesiątym ósmym frankiści w imieniu Żydów polskich, węgierskich, tureckich, maltańskich i wołoskich zgłosili gotowość chrztu, domagając się odbycia publicznej dysputy z rabinami we Lwowie. Siedem tez frankistów brzmiało następująco. Teza pierwsza. Proroctwa wszystkich proroków o przyjściu Mesjasza już się spełniły. Teza druga. Mesjasz był Bogiem prawdziwym, któremu na imię Adonaj. Ten wziął ciało nasze i wedle niego cierpiał dla odkupienia i zbawienia naszego. Teza trzecia. Od przyjścia Mesjasza prawdziwego ofiary i ceremonie ustały. Teza czwarta. Krzyż Święty jest wyrażeniem Trójcy Przenajświętszej i pieczęcią Mesjasza. Teza piąta. Każdy człowiek powinien być posłuszny zakonowi Mesjasza, bo w nim zbawienie. Teza szósta. Do wiary Mesjasza Króla żaden przyjść nie może, jeno przez chrzest. Teza siódma. Talmud naucza, iż potrzebna jest krew chrześcijańska, a kto wierzy w Talmud, musi jej potrzebować. Praktycznie wszystkie tezy zostały powielone z wcześniejszego manifestu Sabatajczyków z tysiąc siedemset pięćdziesiątego siódmego roku i nie odbiegały od doktryny sabataistycznej. Hierarchia katolicka odnosiła się nieufnie do tez, a sam Jakub Frank nie przykładał do nich większego znaczenia.
Według zeznań obserwatorów głównym motywem dysputy Sabatajczyków była żądza zemsty i w tym celu oskarżyli rabinów o mord rytualny. W obszernym dziele Złość żydowska przeciwko Bogu i bliźniemu z tysiąc siedemset sześćdziesiątego o mordzie rytualnym pisał ksiądz Gaudenty Pikulski, jeden z uczestników lwowskiej dysputy. Trzynastoosobowa delegacja frankistów na czele z Jehudą Lejb ben Natan Krysą z Nadwornej i Salomonem ben Elisza Szor z Rohatyna dowiodła prawdziwości wszystkich tez, za wyjątkiem ostatniej, która zawierała twierdzenie, że Talmud naucza, iż potrzebna jest krew chrześcijańska, a kto wierzy w Talmud, musi jej potrzebować. Tezę tę przekazano do rozstrzygnięcia Stolicy Apostolskiej i ponieważ bezpośrednio po dyspucie frankiści przyjęli chrzest, nie pociągnęła ona za sobą żadnych konsekwencji dla ludności żydowskiej. Do konfliktu pomiędzy frankistami a rabinami doszło w latach pięćdziesiątych osiemnastego wieku w okolicach miasteczka Wojsławice we wschodniej części Lubelszczyzny. W miasteczku tym istniała od szesnastego wieku sprawnie funkcjonująca gmina żydowska. Według jednego z zachowanych dokumentów Jakub Frank wydał polecenie swojemu współpracownikowi Pawłowi Pawłowskiemu w dniu dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc siedemset sześćdziesiątego pierwszego rozpoczęcia starań o Wojsławice. Jedna z kobiet należąca do frankistów podszyła się pod żonę jednego z wojsławickich rabinów i przed katolickim duchowieństwem oskarżyła rabinów Sendera Zyskieluka, Herszka Józefowicza oraz Lejbę Moszkowicza i Jose Szymułowicza wraz z całą gminą żydowską o rytualne zamordowanie dwuipółletniego Mikołaja, syna Marcina i Katarzyny ze wsi Czarnołozy. Skarga została złożona przez Adama Rojeckiego, burgrabię grodu kasztelanów potockich. Poddani torturom Żydzi przyznali się do morderstwa i wytoczenia z Mikołaja krwi, w którą mieli zaopatrzyć także okoliczne gminy. W zachowanych aktach procesowych znajdował się dokładny opis poranionych, porzuconych w krzakach i nadjedzonych przez psa zwłok dziecka, który podsumowano stwierdzeniem: ciało zekrwawione, zsiniałe i oprócz wyrażonych ran skłote i zbite, że członka zdrowego nie masz.
Według dokumentów torturowani Żydzi wyjawili także wiele innych przestępstw, jak profanację Najświętszego Sakramentu i niecnotliwy handel niemowlętami podczas jarmarku. Karą za zbrodnię miało być ćwiartowanie żywcem. Jednak za wstawiennictwem krasnostawskich jezuitów Żydom, którzy wyrazili chęć przyjęcia chrztu, zamieniono wyrok na ścięcie, a później z honorami pochowano na miejskim cmentarzu. Jeden z rabinów, Herszko Józefowicz, za poduszczeniem diabelskim zdołał się powiesić w areszcie, rzucając na miasto Wojsławice klątwę. Jego ciało spalono na stosie, a prochy rzucono na wiatr. Aby zapobiec skutkom klątwy rabina w tysiąc siedemset sześćdziesiątym drugim dziedziczka Marianna Teresa z Daniłowiczów Potocka ufundowała pięć kapliczek. Do dziś strzegą Wojsławice patron niesprawiedliwie osądzonych Jan Nepomucen przed powodzią, święty Florian od pożarów, Tekla broniąca od ognia i klęski nieurodzaju oraz Barbara i Michał Archanioł, patroni dobrej śmierci. Dzięki procesowi rabinów frankiści opanowali Wojsławice, a Żydzi, którzy nie przystąpili do sekty, zostali wygnani z miasteczka. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym trzecim w parafialnym kościele świętego Michała Archanioła ochrzczono około trzystu nowych członków sekty. Frankiści pozostali w miasteczku do momentu wybuchu śmiercionośnej zarazy i przykrego doświadczenia plagi żab. Sekta frankistów, czyli kryptożydów, rozprzestrzeniła się między innymi na terenie Polski i Ukrainy, a jej potomkowie nadal żyją, ukryci pod polskimi nazwiskami, nazywający siebie gorliwymi katolikami. Jeżeli historycy wskazują na liczbę ochrzczonych frankistów w osiemnastym wieku na około dwadzieścia pięć tysięcy w całej Polsce, to przyjmując teoretycznie dziesięć pokoleń do czasów współczesnych i współczynnik dzietności jeden przecinek pięć, liczba członków tej sekty w samej Polsce może dochodzić do prawie półtorej miliona. Serdecznie zapraszam do księgarni autorskiej Zamazane Obrazy, gdzie można nabyć e-booka Zamazane Obrazy Trylogia w wersji polskiej lub angielskiej. Link do księgarni znajduje się pod filmem. Proszę również pamiętać o polubieniach i komentarzach.
Na tym zakończę odcinek sto pięćdziesiąty, w którym opowiedziałem o procesie żydowskich rabinów z miasteczka Wojsławice. Serdecznie zapraszam do odcinka sto pięćdziesiątego pierwszego pod tytułem Kabaliści Reaktywacja, część siódma.